Siemaneczko ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Michał for you. A oto moja niespodzianka. Miała być w środę, ale stwierdziłem, że farminga przesunę na jutro, żeby nagrać wam tą piękną grę. I tą grą jest Mirror's Edge. Czekałem na nagranie tej gry bardzo długie, długi czas. E, wiem, że parę osób czekało, niektórzy też wiedzieli. Tak, tymi osobami na przykład był Kapela, do którego zapraszam, link w opisie. E, no ale wracając, no gra jest zarąbista. Jesteśmy kobietą, która no próbuje udowodnić, że jej siostra jest niewinna e, zabicia przyszłego prezydenta miasta. No, e, gra opiera się na parkurze. Jak coś przepraszam za ścinki, lagi, bo mam coś mi się chyba w tle odpaliło. No ale nic, zaczynamy nową grę. Próbowałem sobie grę, dlatego był stan gry now, z tego... Dobra, nowa fabuła na trybie normalny, większy nie mogę tryb wybrać, większego trybu. Więc ja się zamykam.
Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalni zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki. Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
Czas na trening, Faith. Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłoży. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj. Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
Tak więc zaczynamy rozgrywkę. E, mam nadzieję, że gra nie jest za cicho. Jak coś, to wam może, może tak dla pewności wam ją troszeczkę podgłośnię, żeby... O, szybko zrobimy, bo to chwila czasu. O, jeszcze musimy się przystosować. Jak widzicie, jesteśmy w pięknym mieście. No i zaczynamy, no dobra. Spacja umożliwia ruch w górę, taki jak skakanie. Spróbuj skoczyć. Lewy shift umożliwia e, ruch dołem, taki jak kucanie. Tab otwiera za, e, ekran zadań ukaza-, e, ukazujący twoje wyzwa-, e, wyzwania szkoleniowe. Otwórz ekran celów. No i teraz tak, sterowanie podstawowe, podstawy. Poznaj podstawę ruchu i pędu. No i tu mamy ukończone zadania. Wiem, że tutaj e, mam już jakieś osiągnięcia, ale dlatego, że próbowałem tą grę i też jej się trochę uczyłem, żeby też na sucho nie przyjść. No i no dobra, odpalamy. Więc teraz lecimy. Musimy chyba skoczyć tam. Teraz w dół. Już przechodziłem ten samouczek, ale przejdę go z wami, żeby pokazać wam każdy moment tej jakże pięknej gry.
Chyba masz spadek formy, Faith. Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
Yy, muszę trochę D P I na myszce sobie zwiększyć, bo w tej grze jest bardzo duża czułość. Jak już... O, tutaj trochę zlamiłem. A, i przy cutscenkach będę po prostu cicho, żeby wam nie przeszkadzać. Dobra. Moje ulubione, czyli balansowanie. I to nie było takie tego, bo serio to lubię, bardzo fajnie to wygląda, można spojrzeć w dół. Dobra, wejdziemy, teraz trzeba biec za nią. To jest też bardzo fajne. Mam nadzieję, że w ogóle przy tej grze będziecie się fajnie bawić ze mną, bo jednak no przygotowywałem się do tej gry i czekałem na to, żeby wam po-, wam ją pokazać, bo naprawdę jest piękna i bardzo rozbudowana.
O, dobra. Oj! I pierwszy fail. E, niestety czasami nasza postać będzie się bugować w niektórych miejscach, ponieważ no... Widzicie, biegłem, niby chciałem skoczyć tu, a postać stwierdziła, że będzie biec po ścianie i no zrobiła nam problem tego typu, że spadliśmy. Niestety w niektórych miejscach tak będzie i przepraszam, jak no będą sytuacje, gdzie się po prostu zbulwersuje na grę, bo... Oj, tu nam nie, nie wyszło nam to. No dobra, teraz tu do góry. Oczywiście y, z czasem gry nasza postać będzie coraz więcej umieć i będzie na przykład szybciej się wspinać po y, ściankach. No lagi niestety nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, ale jakieś tam lekkie muszą być zawsze. Nic zawsze jest tak, że no coś musi przeszkodzić w nagrywaniu. Teraz w odpowiednim momencie, o, super. Super nam to wyszło. Teraz musimy podwinąć nogi z shiftem. I teraz, oj, nie, nie wyszło nam to. Wróci nas. To jest taki ten przewrót, który zresztą już pokazałem na samym początku, bo ja go dużo razy używam, dlatego że no niweluje ból przy upadku naszej postaci i mniej, e, mniej traci właśnie tego życia.
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz go. Gotowa? No to dawaj.
Tak więc pierwsze uderzenie w przeciwnika, super. Teraz musimy zrobić tak. No teraz spacja i kop. Lewy shift i kop.
Dobra, Faith. A teraz poćwiczmy rozbrajanie. Na wszelki wypadek.
No dobra. Oj, źle. Prawym, nie lewym. Super mi wyszło. I prawym odrzucamy.
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Teraz jak broń zrobiła się czerwona, to musimy ją po prostu e, Tego. Teraz tak. R. No i wi- jak widzicie, broń zrobiła się czerwona. I mogliśmy wyprowadzić w odpowiednim momencie atak. To się przydaje przy słotach, bo nie potraf-, bo słoty bardzo mocno biją i można im tak łatwo wybrać.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie. Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Na razie, Faith.
No, przepraszam, przeszkodziłem. Będę... No, będziemy już grali. Dobra, pierwsze ładowanie. Pierwsza misja, więc zamykam się, teraz sobie oglądajcie. Tak więc zaczynamy naszą...
Jasne, Faith. Na pewno zaimponowałaś ptaszynom. Jak już skończysz się popisywać, to może skoncentrujesz się na pracy.
Oj, nie wyszło.
Celeste ma dotrzeć na miejsce przekazania paczki. Masz jej dostarczyć towar. Będzie czekać przy maszcie radiowym na wprost.
Oczywiście, jak przerwę przez przypadek temu bohaterowi, to bardzo przepraszam, ale no... No też lubię gadać. Też lubię do was gadać. M- Wiem, że muszę też się nauczyć gadać, bo czasami nic nie mówię. Dobra, teraz musimy przejść po tej rurze. Tak jak mówiłem, to jest moje ulubione, bo występuje mało w tej grze, a bardzo fajnie się balansuje tym ciałem.
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie.
No, złapaliśmy się. Teraz gdzie? Oj, nie wyszło nam. W niektórych miejscach, w niektórych momentach też mogę lamić, bo też nie jestem jakimś super graczem.
Dobra, złapaliśmy się tych rurek. Jak widzicie, jest bardzo wysoko. Jak to Paweł Jumper powiedział, no jest kurde wysoko. Nie będę przeklinać, bo tak nieładnie. Dobra, biegniemy teraz po schodkach.
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu.
Oj, spadłem.
Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
Tu się... Tu była taka paczka, pamiętam, którą się zbiera. Oh shit.
Wynoś się stąd czym prędzej. Radio szaleje. Faith, uciekaj.
Uciekniemy im.
Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Tam jest torba.
Przyjacielu, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
Szybko. Trochę za zaryzykowałem tą paczuchą, ale nie mogłem się jej oprzeć. No niestety lagi podczas nagrywania to jest coś, co mój komputer uwielbia mi robić. Damy radę, damy radę, damy radę.
Z przodu niebiescy. Trzeba się przez nich przedrzeć. Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
Dobra. Biegniemy. Jak widzicie, też będą rzeczy takie, no, że będziemy mogli wziąć jednak tą broń i strzelić sobie co nieco. O, dobra. No niestety coś, coś laguje, no bo tutaj jest...
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dobra, szybko.
Dalej, Faith, masz C P F na ogonie. Hej, rzuć mi torbę! Dobra, zajmę się już tym.
Spoko, grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania. Cholera, towarzystwo, zmywaj się!
Dobra. Teraz biegniemy szybko do tego helikoptera bodajże, jak dobrze pamiętam. Szybko, szybko trzeba wskoczyć. Dobra, trzymamy się. I lecimy.
Miała być Cicha robótka, czemu do licha strzela? Nie wiem, co się dzieje.
Nic. Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres pięćdziesiąt sześć West Arlen Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki, bez odbioru.
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy. Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. <laughs> Wiem przecież. Nara, Merk.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres pięćdziesiąt sześć West Erlen Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Ej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie. Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
To moja siostra.
A, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
Dobrze, więc na tym odcinek zakończymy. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Teraz was zaskoczę, bo odcinek będzie w czwartek. Farminga przesuwamy na środę, ponieważ no farminga nie widzę za dużo. Yy, za dużo no takiego, no że wam coś, no wiem, że niektórym się podoba, ale no niektórym, no niektórzy też tego nie oglądają. Więc yy, teraz przechodzimy tą grę, jedynie do farminga wrócimy, jak nam się ta gra skończy. Yy, grę będziemy przechodzić po jednym rozdziale, to jest pierwszy odcinek. Niespodziankowy odcinek, bo nawet miał być w środę, mieliście się spodziewać tego w środę, a jest teraz. No więc, no... Dziękuję za oglądanie jakże tej pięknej gry. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!